Nazywam się Klaudia.
Nazywam się Agnieszka.
Jesteśmy uczennicami zespołu szkół nr 1 w Sanoku.
Realizujemy projekt w ramach Sejm Dzieci i Młodzieży i chcieliśmy się dowiedzieć, gdzie młodzież może spędzać czas w Sanoku.
W Sanoku możemy spędzać czas po szkole.
Pewnie, mamy teraz nową galerię, więc można po szkole się wybrać ze znajomymi i tam spędzić czas. Mamy też McDonald's, gdzie można też się spotkać ze znajomymi i coś zjeść.
Czy są takie miejsca, którymi możemy się pochwalić?
Oczywiście mamy wspaniały skansen, mamy Mosir, w którym można się wybrać na łyżwy, ale też mamy zabytkowe kościoły i myślę, że też warto byłoby je zobaczyć.
Jakie są zaniedbywane miejsca, których nie odwiedzamy?
Myślę, że Sanoczanie raczej odwiedzają te miejsca, a jeżeli są, to takie już jednostki.
W Sanoku jest naprawdę wiele pięknych zabytków architektury.
Dziękuję.
Chodząc sobie chodnikami naszego Sanoka, lubię sobie popatrzeć na nie. Na przykład na skansen, na muzeum, czy na kościoły piękne. Ale również są zaniedbane niektóre miejsca. Moim zdaniem najbardziej zaniedbanym miejscem w Sanoku jest park. Władze Sanoka powinny zwrócić na to uwagę.